Co tam? Dobrze wyglądasz.
Tak?
Bardzo dobrze, kurde, jakbyś wymłodział.
Tak? Kurwa, to ci powiem, ja odnoszę inne wrażenie.
<laughs> Inaczej się czujesz, kurde.
Cześć, witam Was serdecznie. Zaczynamy nowy sezon.
Panie trenerze, za nami pierwsze zajęcia e, Pogoni Szczecin po powrocie e, z urlopów. Dość długi trening za nami. Tak będzie wyglądał najbliższy tydzień portowców. Takie treningi ponad dwugodzinne.
Dzisiaj mamy tylko jedną jednostkę treningową, więc myślę, że to było takie optymalne. Chcący grać przez dziewięćdziesiąt minut w meczu ligowym, trzeba być do tego przygotowanym i my absolutnie jesteśmy świadomi tego, że te urlopy były na tyle długie, żeby, żeby zawodnicy mogli wypocząć, ale też to nie były tylko urlopy takie, gdzie oni nie mieli nic do, do zrobienia. Mieli program przygotowany i oni tutaj dzisiaj przyjechali w dobrej dyspozycji, bo myślę, że gdyby nie realizowali tego programu, to byłoby im trudno wytrzymać rzeczywiście.
Najbliższe dwa dni to też testy. Potem będzie dokładniejszy plan dzięki tym testom właśnie.
Tak, no chcemy wiedzieć, jakie mamy możliwości, w jakim oni są punkcie i to jest w zasadzie standardowe gdzieś tam badanie możliwości zespołu w każdym klubie. My też chcemy mieć jakieś tam porównanie, odniesienia i, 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 i przez to też będziemy gdzieś tam patrzeć, indywidualizować te, te, te zajęcia, jeśli będzie taka konieczność.
W szatni Pogoni taka dobra atmosfera. Czy trener podpytywał może Kuby Czerwińskiego, z którym się skądś tam znają, już razem pracowaliście, o, o te właśnie relacje szatniowe, czy to tak będzie wychodziło w praniu?
Nie, ja y, nikogo nie podpytywałem, tak samo jak y, nie chciałem za bardzo y, uzyskać informacji na temat y, zawodników, bo ja chcę ich poznać i chcę wyrobić sobie swoje zdanie. Myślę, że jakieś tam konfrontacja tych, tych, tych opinii na temat zawodników przyjdzie po, po jakimś czasie i zobaczymy, jak to moje spojrzenie wyglądało, a jak innych. Teraz przede wszystkim chcę właśnie przyjrzeć się tym, tym zawodnikom i, i sam ich ocenić.
Dawaj, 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 zatrzymaj się. Hop i gaz, i gaz.